Jak się przelicza ten bonus do przewagi wysokości, jak się walczy? Im bardziej stromo, tym lepiej, tak? Ten, co ma z góry, to jest...
No, zazwyczaj. To jest fajniejsze.
Ma przewagę. Tylko że ja nie mam artylerii, więc... A nie mam, nie mam. Masz loading już zrobiony?
Co?
Włączyła ci się mapa?
No mapa w sensie mi się wczytała, ale jednostki jeszcze nie, bo czekamy, aż komuś jeszcze wczyta. Żebyś to był ty?
Nie, ja bym już mam mapę.
No ja od kiedy mam na SSD, to się szybko wczytuje.
Znaczy jak włączę grę, jak włączę komputer i od razu grę tylko, to wtedy mi się szybko włącza wszystko, ale jak włączę jeszcze przeglądarkę czy coś, to już później chujnia.
No jestem w niebie.
A czemu mi się wyzerował ten...
No i w końcu jednostki, które mają jakiś konkretny rozmiar, nie?
Co, zwiększyłeś rozmiar? Nie zauważyłem.
Znaczy nie, że ja zwiększyłem rozmiar, tylko ja po prostu mam ustawiony na to największy.
Your time has come!
Ten tylko skrzydłem pacnął, sru, sru, powinno spaść. Gdzie jest realizm? O. No ale ten jeden tik jest mocny.
To cheatującą armię zrobiłeś, czy co?
Co?
Tą cheatującą armię zrobiłeś sobie?
Jaką armię?
Cheatującą na ten, co generałków ma wybijać? Jak tam ci gość, co rozwalili?
Normalna armia, no trochę piechoty, trochę potworów, trochę latających, łuczników nie mam, to muszę mieć latających. Znaczy no nie muszę mieć, ale wziąłem ich sobie jako kontrę, jakby oni mieli dużo strzelających. Będę mogę przelecieć nad piechotą i się z łatwością dostać na ich tyły.
O ile oni też nie będą mieli czegoś latającego, żeby powstrzymać.
A dobre są te upiory z kurhanów? Na co nas? Grałem nimi w singlu i to takie chujowe się wydawały.
No, zależy.
Vampire!
Ciekawe, który to mi to wystawił. A jest świetlisty czarodziej, czyli jedziemy w Cheese'a, tak? Okej. Ma też rycerzy półgryfa.
Vampire! The von Carsteins march! Vampire! I thirst! At once! Blood magic! I need blood!
Już mi generał snajpi, ale trochę mu nie wyszło.
What?
Ale byłoby miło, gdybyś mi trochę pomógł.
Ja walczę.
A właśnie widzę.
What is high? Ha ha! I understand! Curse of undeath! Vampire! I go!
No Jezu, rozjebało mi coś, ten.
Co?
Jakąś kawalerią mi ostrzela, czy nie kawalerią, tylko...
Will! I hunger! Time to kill! Curse of years! My
O jebnął mnie, fuck. No ma tu jeszcze gryfy.
Jak tam u ciebie? Wygrywasz? Przegrywasz?
No, przeganiam jego czarodzieja, generała jednego zabiłem. Nie, ucieka. Fuck, byłem pewien, że starczy. No dobra, ale właśnie uciekł, więc teraz ten, z którym ty walczysz, nie ma generała. I ogólnie nie ma już niczego poza jednostkami strzelającymi, które mogliby mi zabić mojego generała.
Ja mam też strzelców. Gdzie ma jakieś jednostki stojące?
Stojące? Nie wiem, tu ma strzelców, ale już wygraliśmy.
Strzelające są jakieś jednostki. Dobra, już spanikowali.
No mówię, że już wygraliśmy. A gdzie jest ten generał Cementa? Nie wiem, gdzie mu polasł.
Cementa zabiłem. Ja zabiłem generała Cementa.
A, to ja zabiłem generała tego twojego. <laughs> Znaczy nie zabiłem, uciekł. Minimalnie.
Ja rzuciłem na niego moich strzelców, oni go strzelali do połowy i mojego generałka na niego wysłałem.
Ale fajna, wyrównana bitwa. No ale ten woź same gryfy wziął, patrz. A, czyli ty walczyłeś też z cementem. Bo on wziął samą piechotę, a ten gość wziął samą kawalerię. Tak to zrobili.
A to oni jacyś kumple byli?
Nie no, ale się dogadali. Znaczy może są kumple, nie wiem.
Znaczy w wozie.
Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby byli.
Może inną rasę wezmę. Wampirów nie lubię, orkami też mi się chujowo gra, Bretonii nie znam. To wojownicy chyba.
A to tajne.
A nie, bo tych jednostek nie znam.